Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, serdecznie na naszym spotkaniu ze Słowem Bożym na poniedziałek dwudziestego trzeciego sierpnia tego roku. Rozważamy dzisiaj fragment Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci, wiersz od trzynastego do dwudziestego drugiego. Poprośmy o pomoc, o światło, o obecność Ducha Świętego, który będzie nam to słowo przybliżał, zapalał nas do jego przyjęcia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Oto fragment Ewangelii według świętego Mateusza na dzisiejszy dzień. Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo przemierzacie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami. Biada wam, przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysiągł na przybytek, nic to nie znaczy, lecz kto by przysiągł na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą. Głupi i ślepi. Cóż bowiem jest ważniejsze, złoto czy przybytek, który uświęca złoto? Dalej, kto by przysiągł na ołtarz, nic to nie znaczy, lecz kto by przysiągł na ofiarę, która jest na, na nim, ten jest związany przysięgą. Ślepcy, cóż bowiem jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim leży. A kto przysięga na przybytek, przysięga na niego i na tego, który w nim mieszka. A kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na tego, który na nim zasiada.
Kochani, to słowo odczytuję jako światło na czas zamętu. W takim czasie zamętu byli współcześni Jezusowi. Słyszeli rozmaite odpowiedzi na pytania dotyczące prawa, dotyczące Boga. Jestem też przekonany, że w takim czasie zamętu żyjemy także my, że słyszymy różne odpowiedzi, opinie, czasem wygłaszane przez osoby, które są duchownymi, przez pasterzy. I zdarza się to smutne, że one nie pokazują jasno drogi Ewangelii. I dlatego potrzebujemy takiego światła Jezusa, światła Słowa. Potrzebujemy Jego słowa, słowa mocnego, które pomoże nam iść prosto. Jakie to słowo? Przede wszystkim jest to słowo upomnienia. Jezus wobec tych, którzy są przewodnikami narodu, używa mocnego słowa biada. Jedna z prawd o Ewangelii według świętego Mateusza to taka, że w niej spotykamy się jakby z takim lustrem błogosławieństw. Szczęśliwi ci, którzy są ubodzy w duchu, którzy szukają sprawiedliwości, którzy są łagodni. A po drugiej stronie są przestrogi, są właśnie te biada, które Jezus wypowiada. Słowo biada mówi o tym, że i osoba, która jest adresatem tego słowa, znajduje się w wielkim niebezpieczeństwie. Skąd bierze się to niebezpieczeństwo? Jakie ono jest? Niebezpieczeństwo bierze się z tego, że ten, kto zna prawdę, zaczyna nią się posługiwać, użyjmy mocniejszego słowa, zaczyna manipulować wiedzą, prawdą, którą posiada. Jezus kilka razy wymienia to słowo. Uderza w serca słuchaczy. Chce, żeby ich serce doznało wstrząsu. Chce, żeby serce wypełniła bojaźń Boża, a w konsekwencji, żeby nastąpiło nawrócenie. W używaniu słowa, w używaniu prawa można się pogubić. I tak jest też w tych sytuacjach, które Jezus przywołuje. Ale zacznijmy od tych pierwszych słów. Jezus mówi o tym, że pierwsze upomnienie, jakie się należy faryzeuszom, obłudnikom, czyli komuś, kto żyje jakby podwójnie, gra kogoś innego, gra pobożnego, gra gorliwego o prawo.
O świętość Boga, o to, żeby Mu służyć, żeby być wiernym Bogu we wszystkim. Jezus nazywa tę postawę aktorstwem, obłudą, grą. Ilekroć to słowo pada w Ewangelii, jest wołaniem, takim bolesnym wołaniem o prawdę, o uczciwość, o wierność temu, do czego zostałem powołany. To słowo jest kierowane także do nas oczywiście. Grozi każdemu z nas to niebezpieczeństwo gry, udawania, takiego funkcjonowania w dwóch światach. Może z racji powołania, z racji wyboru, z racji historii, jaką mam w tym świecie pobożnym i z jakiegoś powodu, na przykład z racji środowiska, w którym się, w którym przebywam, pracuję, obracam się w tym środowisku, staje się znowu jakimś innym sposobem funkcjonowania, wyrażania się, poglądów, tego, z czym się utożsamiam, co potwierdzam. To pierwsze biada, które słyszą obłudnicy, uczeni w piśmie, faryzeusze, to to, że nie pozwalają innym wejść do królestwa. Jak mogą nie pozwalać? Kto otwiera drzwi dla królestwa? Bóg. To jest Jego królestwo. Ale Bóg zostawia znajomość drogi innym. I można w tym pokazywaniu drogi stawiać takie wymagania, mówić o takich trudnościach, pokazywać takie jakby poziomy tego, co należałoby zrobić, że to zniechęca, że to pokazuje tę ścieżkę niemożliwą. Dlaczego tak robią? Dlaczego ktoś, kto zna drogę do królestwa, do największej wartości, nie pozwala innym? Trudno wniknąć w serce tych, ale możemy popatrzeć jakoś bardziej na siebie, na, na własne trudności. To rzeczywiście czasem się tak zdarza, że mniej stawiam sobie wymagania, a większe stawiam innym. Możliwe, że tę trudność Jezus ma na myśli, że tę sytuację, tę nieuczciwość, tę niesprawiedliwość, jaka dotyka właśnie serca tych, którzy grają. Grają pobożnych, ale nimi nie są. Grają sprawiedliwych, ale sprawiedliwości nie zachowują. To nieuczciwe.
Zamykają drzwi do królestwa tym, którzy tam chcą wejść. Sami nie wchodzicie, nie staracie się o to, żeby iść drogą do królestwa i innym na to nie pozwalacie. Innym, innych nie zachęcacie do tego, nie podtrzymujecie ich w drodze. To słowo jest dla nas dzisiaj ważne, żeby każdy z nas modlących się słowem usłyszał tę przestrogę, to wezwanie, to gorące wołanie Jezusa. Nie rób tak. Nie rób tak. Pomagaj. Ty sam dąż do królestwa. Ja mam dążyć do królestwa i mam zachęcać do tego tych wszystkich, których spotykam. Przez głoszenie słowa, przez sakrament pokuty, przez rozmowę duchową. Zachęcaj, mówi Jezus, do tego, żeby iść do królestwa. Przychodzi mi jeszcze na myśl taka sytuacja rodziców, którzy po wielu próbach, po wielu upomnieniach mogą tracić cierpliwość. I to, co się im najpierw nasuwa, to wszystkie potknięcia swoich bliskich, a dzieci, ale też innych, męża, żony. Jakby to najpierw jest ważne. Ktoś próbuje się podnieść, ale, ale no tak, ile już to razy próbowałeś. Nie odbierajmy nikomu nadziei, nie zamykajmy drzwi. Z takich chorych, zakłamanych słów rodzi się często taki mur, przeszkoda. Nie jestem w stanie już tego nieść, nie jestem w stanie się podźwignąć, przezwyciężyć tego. Druga przeszkoda, o której mówi Jezus, wobec której pada to słowo biada, to zgorszenie. Mówi do tych, których życie jest jak gra. Tak jesteście gorliwi o to, żeby ktoś stał się Izraelitą, był współwyznawcą, obchodzicie niebo i ziemię, to już więcej nie można zrobić. A potem jego serce staje się złe, zniszczone. Skoro stał się współwyznawcą, to znaczy, że ma dobre pragnienia, chce zachowywać prawo, chce być Bogu wierny. Ale potem dzieje się coś właśnie takiego niszczącego z sercem tej osoby. Zgorszenie jest często takim ciężarem nie do uniesienia. Jest tym, co sprawia, że człowiek staje się gorszy niż był. Chce podjąć drogę nawrócenia, a stacza się.
Jego serce, jego sumienie jest zdeprawowane. Czynicie go bardziej godnym piekła niż wy sami. To niesamowicie ważną prawdę Jezus wydobywa na światło. Człowiek, który ma dobre pragnienia, kiedy wejdzie na złe, na złą drogę, staje się w tym złu nieobliczalny, jakiś taki nieprzejednany, nie umie się zatrzymać. Niedawno rozmawiałem z cierpiącym tatą, który był świadkiem uzależnienia swojego syna, który ostatecznie zginął, już nie żyje, zamarzł. I, i z takim cierpieniem, bólem słuchałem tego, jak mówił, nie byliśmy w stanie mu pomóc. Nie udało się mu pomóc. A ta droga do takiego unicestwienia siebie była jak szaleństwo. To już moje słowa niesamowite. Czynicie tego człowieka bardziej winnym piekła niż wy sami. Zgorszenie ma bardzo poważne skutki. Potrafi siać jak ogniem szeroko. Potrafi niszczyć, potrafi człowieka, który ma dobre pragnienia, sprowadzić na dno. Biada wam, uważajcie, czuwajcie, to poważna rzecz. To chce powiedzieć nam Jezus. Wreszcie trzecie upomnienie dotyczy niuansów, jakby szczegółów, drobiazgów. Bardzo to może przypominać, bo rzeczywiście w tym kontekście to słowo jest wypowiedziane, jakieś kruczki prawne, które się pojawiają. Tak powszechnie niezrozumiałe jest to, że na przykład nie zostaje uznany jakiś argument, pismo, jakieś, jakieś zaświadczenie, bo brakuje tam jakiegoś jednego szczegółu. Nie ma daty, nie ma pieczątki, nie ma jakiegoś z perspektywy czasu, no jakiejś jednej rzeczy. Nie można tego cofnąć, ale już nie można też tego uznać do emerytury i tak dalej, do różnych rzeczy. W takim świecie poruszają się uczeni w piśmie i faryzeusze. Mówią, y, przysięga jest ważna tylko wtedy, kiedy zostanie wypowiedziane jakieś szczególne słowo. Chociaż w przekonaniu powszechnym to właśnie ten sposób zaświadczania o prawdzie jest wiarygodny. Na przykład ktoś powiedział, że mm, przysięga na mm, przybytek. No nie przychodzi mu do głowy, że tam jest jeszcze złoto.
Że to złoto jest ważniejsze. Tak mówią ci, którzy to wyjaśniają. Dlaczego to jest niebezpieczne? Bo właśnie to pokazuje taką sytuację, w której żyjemy, że słowo nie jest wartością samą w sobie, że ono może być nieprawdziwe, nieważne. Takim czas teraz przeżywamy. Strasznej, okropnej dewaluacji, utraty wartości słowa. Słowo coraz mniej znaczy. To, że ktoś mówi, jak ja dzisiaj, w taki sposób, staje się coraz mniej wiarygodne. A może to nieprawda? Może ktoś tylko tak mówi, bo, bo tak trzeba. Tak wiele kłamstw w życiu publicznym, w jakimś świecie polityki, może też w świecie reklamy, ofert rozmaitych, umów. Słowo traci wartość. Jezus staje w obronie słowa. Pokazuje te mroczne strony tych, tych niuansów. I pokazuje, że to jest głupie, że to jest ślepe. Jak można bardziej cenić złoto niż przybytek? Jak można cenić bardziej ofiarę niż ołtarz? Tego to jest nieprawda. Kochani, spryt, który posługuje się wiedzą, może być drogą dużego zagubienia i wielkich krzywd. Chciałbym zwrócić się z gorącą prośbą do każdego, każdej z was, abyśmy nie manipulowali naszą wiedzą, naszą umiejętnością, żebyśmy byli w tym tacy prawdziwi na wskroś, do końca, do głębi serca. To bardzo ważne. Możemy się przyczynić do tego, że słowo, słowo ludzkie, a ostatecznie słowo Boga zostanie ocalone jako prawdziwe, jako wiarygodne. Nigdy nie manipulujmy słowem po to, żeby bronić swoich racji, po to, żeby jakoś przeprowadzać swoje cele. Prośmy Jezusa o to, żeby pomagał nam iść prostą drogą, żebyśmy nie kluczyli, nie kręcili, nie chodzili takimi labiryntami, ale szli za Nim, mówili prosto, żebyśmy szli drogą do Królestwa i nikomu tej drogi nie odmawiali, nikogo na tej drodze nie zatrzymywali, nie eliminowali.
Prośmy wreszcie za tych, którzy nam służą, jako nasi pasterze, osoby wykształcone, osoby, które mają doświadczenie duchowe, żeby nas na tej drodze podtrzymywali. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.